Jest taka planeta.
Tabu.
Nie.
Ej, dlaczego to się nagrywa jeszcze?
Jakby przywódca tych, co byli najpierw niebiescy, później czerwoni. Od tego. Od kanclerza.
Można mówić
Poczekaj, poczekaj jeszcze raz.
Skończymy.
Gość się nazywa tak, jak miał na imię Filch.
A skąd mam wiedzieć? Nie pamiętam.
<laughs>
Może jakaś inna podpowiedź?
Ale nie ma podpowiedzi Z publiczności, nie ma.
Serial. Animowany. Był tam
Nie ma. Już nie liczymy, nie zaliczamy.
W niebieskiej zbroi.
Pip, pip, pip.
Rex.
Człowiek. W niebieskiej zbroi.
No to mówiłem, no.
To ten. Argyle.
No i co? Da się?
O Jezus, nie, no człowieku. Polska nazwa?
Nie. Duel of the Fates.
No właśnie. Nice. A drugie to jest...
A wiesz, że widzę wszystkie podpowiedzi.
Wiocha.
Tatuj.
Wiocha na Naboo.
O,
W oceanie.
Masz pomysł?
Dobra. Pierwsze hasło, dwa słowa. Drugie słowo jak egzystencja człowieka się kończy czym?
Śmiercią.
No, to jest drugie słowo. A pierwsze... Nie. A pierwsze słowo to jest eskadra, inaczej inne słowo.
Brygada?
Nie, eskadra.
Wataha śmierci.
Właśnie.
Ale...
Co?
No nie do końca, no.
No, w liczbie mnogiej.
Watachy śmierci.
Dobra.
Bądźmy drobiazgowi.
Drugie hasło to jest...
Taki duży trójkąt.
Piramida.
Lata sobie. Epizod 5.
Imperium, niszczyciel gwiezdny,
Znaczy ten.
Dewastator, nie.
Nazwa dużego trójkąta, który lata. W epizodzie 5.
Egzekutor.
Tak.
Właśnie.
Książę I.
Książę I? Jaki książę I?
No Boże, no przeciwieństwo księcia, no. Co?
Żebrak.
Tak! No i pomoc.
Kanion żebraku.
No a przymiotnik?
Żebracki.
No nie, tak jest.
Przymiotnik jaki?
Uwaga. 20 sekund niecałe.
Dobra, to No dobra, no to zaliczamy?
15 sekund. Tu zaliczamy.
Dobra.
Książę i...
A ja nie umiem
Książę i...
No co?
I bestia.
O Jezu.
To bestia jedna.
Ale był coś z bestią.
Ale książę
To była piękna i bestia.
Ale my wymyślamy, bo jest stoicie na bombie.
No.
Na bombie.
Wyk!
Najsłynniejszy komunikat hologramowy.
Help me, Obi-Wan Kenobi, you're my only friend.
Publiczność nie podpowiada.
No właśnie.
Robi się z niego zbroję. Robili.
Żelazo.
Bakelit.
No blisko, ale to ma swoją nazwę. Też to jest w tym członie, ale to jest jakieś.
Stal.
Nie, to żelazo.
No.
Czym pracujesz?
Takich wojowników, którzy pochodzili sobie z takiej planety, która się podobnie nazywała jak oni.
Wszyscy się nimi podniecają.
Tak, to żelazo takie.
Kortozis.
A, tak. Żelazo jest jednym członem. I ich.
Mandaloriańskie żelazo.
Dokładnie. I teraz drugie, to też jest związane z nimi. Oddali pola komuś. Oni. I to brzmi jak takie wydarzenie, powiedzmy. Oni, no nie wiem, przestali walczyć.
Kogo?
No właśnie. Przestali walczyć. Kiedyś, dawno. I to się tak nazywa, no.
Zawieszenie broni?
Nie, ale też z nimi.
Mandaloriańskie...
No blisko.
Żniwa.
Co ma oddanie pola ze żniwem?
Może
Pole.
Na pół minuty.
Przestali walczyć i powiedzmy, że odlecieli, albo się dostali do niewoli. Niemcy na przykład to zrobiły w 45.
No, a kapitulacja.
Właśnie.
Co masz kapszone?
Nie, twoim ciągniczkiem rzucają. To on!
Jak
To on!
Pęk.
Pękło, kurwa. Nie pękło!
Co ja mówię?